Goszczę w pracowni Justyny Jaworskiej, która jest niedawną absolwentką Wydziału Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Spotkanie odbywa się w ramach programu W pracowniach artystów Narodowego Centrum Kultury pod nazwą Kultura w sieci. Justyno, czy znudziła Ci się ziemia?
<laughs> Oczywiście, że nie znudziła mi się Ziemia. Właściwie non-stop odkrywam ją na nowo. Mam wrażenie, że z 10 lat temu wydawało mi się, że jestem super artystką, która już obejrzała wszystko i potrafi narysować wszystko. Ale okazuje się, że nie. Że muszę wrócić do samego początku i muszę na nowo nauczyć się obserwowania tej ziemi. Obserwowania natury, czy też wszystkiego, co mnie otacza. Ostatnio sytuacja, która się dzieje na Ziemi, to jaki mamy klimat, jak bardzo niszczymy właściwie tą naszą ziemię matkę, sprawiła, że postanowiłam coś powiedzieć na ten temat, że nie bardzo lubię mówić, więc narysowałam ten oto rysunek przedstawiający właściwie ziemię, która jest zniszczona przez ogromną moc człowieka, która jest traktowana, według mnie oczywiście, traktowana trochę jak taka zabawka. A w momencie, kiedy ta zabawka już nie jest taka super, już po prostu się znudzi, odrzucamy ją i próbujemy znaleźć coś nowego. W tym wypadku akurat w wypadku tego rysunku i może inną planetę. Dlatego teraz tak się dużo mówi o tym, gdzie znaleźć swoje miejsce, nie na Ziemi, ale we wszechświecie.
Co sądzisz na ten temat? Jak przez sztukę można działać, jak można wpływać? Czy to w ogóle jest możliwe? Są takie znane działania artystów, którzy się, nie tylko artystów, ale oczywiście też działaczy Greenpeace'u, że się przywiązują do drzew, ale działają wśród nich również artyści. Myślę, że takie działania mają większy sens zwrócenia uwagi, bo jeżeli rysujesz sobie gdzieś ten Tą swoją ziemię, nad którą się rozczulasz. Czy to ma jakiś, może spotkać się jakimś szerszym wydźwiękiem?
Może się oczywiście spotkać, gdybym ja to oczywiście bardzo się postarała i opublikowała w ten sposób, żeby dotarło to do jednak większego grona osób niż toruńskiego, tak? Tej grupy toruńskiej. Też jedną z moich prac a propos właśnie sytuacji ziemi była taka jakby aureolka stworzona przy drzewach. To też jakby nie było u mnie w pracowni, nie było to tylko dla mnie, ale też jako instalacja istniała w przestrzeni, w której każdy mógł obejrzeć tą pracę i się zastanowić nad tym, czy ta aureola, ja bym to nazwała nawet uściskiem, przytuleniem drzewa, co ona może oznaczać, czy może być dla tej osoby, która jakby to spotyka. Więc no, wydaje mi się, że akurat można zrobić coś artystycznego i wpłynąć jakby na myślenie innych ludzi. Rysując jest ciężej, tak? Tworząc w przestrzeni jest o wiele łatwiej.
Tutaj obok ciebie leży jeszcze jeden rysunek, <clears throat> który akurat znam. Taka wielka paszcza krokodyla, która pożera pewnego rodzaju mandalę, w której są elementy człowieka. Mi się kojarzy z pewną taką realizacją Zofii Kulik.
Na początku rysując ten środek chciałam stworzyć coś ładnego, ozdobnego, coś, co by się podobało każdemu, ale była to sytuacja pandemii i jakby nie patrzeć, wpływało to na moją wyobraźnię na tyle mocno, że w trochę w inną stronę pobiegły moje pomysły. Tytuł tej pracy to jest Czarna dziura, którą się bardzo interesowałam, interesuję właściwie od kilku lat i sobie szkicuję ją non-stop i lubię w ogóle czytać, czy tam oglądać wszystko, co jest związane z czarną dziurą. Każdy kształt koła kojarzy mi się troszeczkę z czarną dziurą, no i jest to jakby mój ulubiony kształt. Zawsze koło było moim ulubionym kształtem, dlatego szłam w stronę jakby tej otchłani, tego przyciągania I odpychania jakby.
Czyli jakby zrezygnowałaś z dekoracyjności, wywodząc się z tej serwety, która jest de facto dekoracyjna, a poszłaś troszeczkę w innym kierunku.
Wszystko się... Tak. Tak, tak. Na razie krokodyl zawsze mi się kojarzył z czymś, z takim zwierzęciem, który jakby chroni, ale z drugiej strony jest groźny. Jest to zwierzę piękne, takie ukryte, ale również no, niebezpieczne. Dlatego użyłam właśnie tego znaku według mnie. To był jako krokodyl, jako znak takiego niebezpieczeństwa w związku z pandemią. I tutaj właśnie bardziej się kierowałam w stronę sytuacji pandemii niż sytuacji tej ziemi, która też jest zniszczona przez klimat.
Czyli ta paszcza krokodyla jest pewnego rodzaju wyobrażeniem, plastycznym wyobrażeniem wirusa, który krąży gdzieś i pożera.
Dokładnie. Tak, zgadza się. Dlatego też ta korona gdzieś tu się pojawiła oraz ten wir. Te tematy są przeróżne właściwie, to zależy od dnia, od moich chęci, od tego, co akurat mnie poruszyło, więc jakby nie mogę powiedzieć, co w przyszłości będę robiła, bo na moją twórczość wpływa sytuacja obecna. Dlatego temat również ostatnich moich prac to człowiek z sercem na dłoni. Tu też pod wpływem sytuacji w Polsce stwierdziłam, że brakuje Polakom jakby troszeczkę takiego spokoju, takiej radości, miłości. Dlatego stwierdziłam, że fajnie by było, gdyby był sobie po prostu człowiek, który właśnie tą radością, miłością jakby pokazuje innym, że jest to możliwe, a nie agresją i złością działać w dzisiejszych czasach, żeby coś osiągnąć.
Wspomniałaś o nowym cyklu, który tworzysz, z sercem na dłoni. Co to takiego jest? Bo ja tutaj widzę, że głównie operujemy znakowością, która jest skupiona wokół tradycyjnych form wyrazu, czyli węgiel, cienkopis, ołówek, a obok leży tablet. Czy w tym tablecie właśnie jest ten nowy cykl?
Widać, to jest taki cykl właściwie rysunkowy.
Który prezentuje taką nierealną postać, trochę człowieczą, ale jednak niemożliwą do istnienia, tak? Która zamiast głowy, <laughs> zamiast rąk, to ta górna część to jest sama dłoń, która trzyma serce, duże serce zazwyczaj. Lub no właśnie tutaj takie maleńkie, które jakby troszeczkę zanika. Chodzi mi przede wszystkim o to, żeby ten człowiek stał się takim kielichem, jakby, który utrzymuje serce, dba o nie.
No ale to też może być pewnego rodzaju kielich goryczy, bo to też może być taka interpretacja, prawda? W czasach, w których żyjemy, o których mówiłaś, to niekoniecznie będzie ten kielich, o którego tak dbamy swoimi dłońmi.
Dokładnie. <laughs> Myślę, że każdy osobiście może odebrać to bardzo różnie.
Znaczy, myślę, że to jest dobrze, kiedy możemy rozmaicie interpretować. Patrząc na te twoje rysunki, skojarzyłem sobie fotografię Andrzeja Pawłowskiego, taki słynny jego cykl, wyciągnięte dłonie, szukanie skrótów perspektywicznych i tworzyły się nowe zupełnie figury. I tu miałem takie skojarzenia. Czy dla ciebie na przykład fotografia jest jakąś inspiracją? Czy na przykład dużo fotografujesz, żeby poszukać jakichś wątków nowych wątków swojej twórczości?
W sumie też czasami te fotografie się zdarzają, ale raczej chodzi o takie skupienie się nad takimi rzeczami, które kiedyś bardzo ogólnie jakby patrzyłam na przykład na człowieka, tak, że jest to postać, którą się nie zmienia, którą można w różny sposób przedstawić, ale nigdy jakby nie zniekształcałam tej postaci. A dopiero to niedawno do mnie przyszło, że właściwie czemu ja się tak ograniczam i właściwie czemu ja nie mogę stworzyć czegoś, co tak na serio to nie istnieje. Po co w ogóle ta jakby bariera?
Jesteś najmłodszą artystką w ramach tego cyklu Kultura w sieci. Wydaje mi się, że to ty jako młoda osoba powinna się ciągle zmieniać, szukając tych nowych form wyrazu.
<laughs> Myślę, że ja co roku sama siebie zaskakuję, więc tak zmieniam się. Nie wiem, czy super pozytywnie za każdym razem, ale myślę, że na błędach też warto się uczyć. <laughs>
No, naturalnie. A czy masz takie ulubione swoje dzieło sztuki, które do tej pory wykonałaś? No, może to być praca dyplomowa, mogą to być inne realizacje, które wykonałaś już po dyplomie. Czy ty odnosisz się do swojej twórczości w ten sposób, na przykład melancholijnie, uczuciowo, albo też tak, żeby traktować pewne dzieło sztuki albo jakiś cykl swoich prac jako pewnego rodzaju wyznacznik?
Wydaje mi się, że to się cały czas zmienia. Ja nie mam czegoś takiego, że gdzieś mam jakąś swoją ulubioną pracę. Cykl się sam pojawia. Ja tego nie planuję i ręka jakby sama stworzyła, no nie wiem, mam wrażenie, że czasami ręka szybciej tworzy niż mój mózg. <laughs> Nie wiem dlaczego. I to sama siebie zaskakuje i później pragnę jakby dalej ciągnąć ten temat, ten sposób jakby rysowania, czy też tworzenia przestrzennego też. Jakby mam takie litery ze styropianu, które już mają ponad 10 lat, a do nich powracam non-stop. I lubię z nich tworzyć nowe rzeczy.
Czyli patrząc na to, co tutaj widzimy i słuchając Ciebie, no, mam wrażenie, że z takiego tradycyjnego myślenia, manualnego rysowania, jednak chyba bardziej się zbliżasz, nie chcę powiedzieć ku nowoczesności, no bo to jest takie określenie nieadekwatne, ale ku takiemu intermedialnemu myśleniu w rysunku.
Zgadza się, próbuję, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Jakby codziennie pragnę jakby czegoś nowego się uczyć, jeśli chodzi o rysowanie na tablecie. I to jest motywujące, dlatego jakby jestem w tym non-stop teraz. I mam nadzieję, że jakby to wpłynie też na moją twórczość bardzo pozytywnie i że tego efekty będziemy mogli później <laughs> oglądać gdzieś na jakiejś wystawie.
Odnoszę wrażenie, słuchając Ciebie, że tak jakbyś się urodziła z ołówkiem w ręku. Mówimy ciągle o rysunku. Czy są jakieś inne formy wypowiedzi, inne techniki, które stosujesz?
Ostatnio próbuję malować akwarelami. Jakby powróciłam do tego, ale jest to jakby jeszcze Coś, czego nie pokazuję. Coś, co jeszcze cały czas próbuję i szukam jakiejś super metody dla mnie. Jakby, jak to odkryć, żeby to było dla mnie super, żebym była z tego zadowolona.
Ale jak myślisz, jak potoczą się twoje dalsze losy? Czy bliższy dla ciebie będzie ołówek, węgiel jako narzędzie, czy bardziej właśnie rysowanie, no powiedzmy obrazowo w chmurze?
Mhm. Na pewno nie zrezygnuję z tradycyjnych metod rysowania, czyli nie opuszczę ołówka, którego będę manualnie rysowała na kartce papieru tradycyjnie, ale również może, kto wie, może będę zderzała te dwa rodzaje rysunku. Zobaczymy.
To właśnie trochę zaskakujące jest dla mnie, ponieważ jeżeli myślimy i mówimy o niedawnych absolwentach kierunku intermedia, bez względu na to, jaką uczelnię kończyli, to raczej to się kojarzy, że te intermedia to zupełnie inne środki wypowiedzi, a u ciebie słyszę, że ten ołówek będzie, no może na zawsze.
No oczywiście. Ołówek to jest podstawa. Właściwie gdybym nie była rozrysowana manualnie, to na tablecie też by to nie wyszło. To też jakby wpływ ma na czy dobrze te prace wyjdą rysowane na tablecie. Ale jeśli chodzi o sam efekt, tak, to jest zupełnie inny efekt tego, jakie są rysunki na tablecie, jakie są rysunki na papierze tradycyjnie rysowane, więc ja nie wyobrażam sobie, że mam zrezygnować z tradycji. <laughs>
Nie, no to jest bardzo pocieszające, o czym mówisz, ale też funkcjonuje taki slogan, że artyści, którzy zajmują się klasycznymi środkami wypowiedzi, uważają, że ci, którzy tworzą gdzieś tam w komputerze czy na tablecie, generalnie cyfrowo, zajmują się cyfrową obróbką obrazu, uważają, że tam samo się robi. To oczywiście jest bardzo błędne.
Nie, nie jest nie
Tam też trzeba rysować, przygotować pliki, które później obrabiamy właśnie cyfrowo.
Dokładnie.
W takim razie dziękuję za gościnę.
<laughs> Również dziękuję.